ósma pięćdziesiąt na zegarach, a w naszym studiu gość pan Jan Kotlarz, członek teamu konstruktorskiego Białostockiego Łazika Marsjańskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Ja pozwolę sobie, Robert, poprosić cię o wsparcie, bo wiem, że to jest, to są twoje tematy, to jest twoja fascynacja.
Ale ja jestem ciekaw, czy ten łazik rzeczywiście się w ogóle dostanie na powierzchnię Marsa. Na ile pan daje szans?
Na powierzchnię Marsa nie wiem, natomiast niektóre jego części na pewno e, będą na Marsie już w roku dwa tysiące dwunastym. E, może jeszcze nie zdradzajmy jakie, ale, ale już są plany NASA wysłania części e, oprogramowania tego łazika.
No to od początku, panie Janie, ten łazik. Kto to taki, bo myślę sobie, że można tak o nim mówić, kto to taki, dlaczego w ogóle powstał w Białymstoku?
E, trochę się zbuntuję, jeżeli chodzi o ten Białystok, ponieważ e, konstruktorzy tego łazika pochodzą i z Białegostoku, i z Torunia, i z Warszawy. E, Buduj...
Czyli z Polski, a konkretnie z całej Polski.
Konkretnie z, tak, z całej Polski e, rzeczywiście. E, ale też mamy oczywiście wsparcie i z instytucji państwowych, na przykład z Przemysłowego Instytutu Automatyki i Pomiarów, e, z firm prywatnych, nie wiem, z Netii na przykład. E, natomiast udało nam się e, zrobić coś takiego, że e, ten łazik...
A to już ma kolegę, przepraszam, panie Janie, widzę.
Tak, tak.
Ale to też jest wasza konstrukcja, bo widzimy słynny R dwa D dwa.
Nie, to jest, to jest, to są zdjęcia z Nocy Robotów, natomiast jakby nasz łazik jest konstrukcją już bardzo profesjonalną. Mamy nadzieję w tym roku wygrać te zawody na pustyni w stanie Utah.
Mhm.
Tym bardziej, że już w tej chwili przygotowujemy się. Właśnie wczoraj otrzymałem z kamery, która jest zainstalowana na łaziku, zdjęcia już z pustyni. Na szczęście mam dobrą wiadomość, ponieważ nieco chmurzy się nad pustynią w stanie Utah.
Dla łazika to dobrze.
Dla naszego łazika to dobrze, a dla wszystkich amerykańskich łazików to jest raczej zła informacja, ponieważ mamy troszeczkę inne, inne podejście do spraw właśnie jednego z zadań, które tam będzie postawione przed naszym robotem.
No to...
A proszę powiedzieć, jakie kryteria były i są przy ocenie łazików marsjańskich?
O właśnie.
Co decyduje o tym, że ten jest lepszy od drugiego?
Po prostu po konsultacjach z NASA są cztery zadania, które taki łazik musi, musi wypełnić. Są to zadania takie typowo pomocowe, na przykład dla astronauty, potencjalnego astronauty oczywiście. Są też zadania takie typowo logistyczne, czy na przykład pokazujące, jak jest zbudowane otoczenie wokół łazika.
Jak daleko jest do poszczególnych punktów na przykład. Więc to są bardzo, bardzo surowo oceniane tutaj zadania, jeżeli chodzi o, o ludzi, którzy przyjechali, przyjechali z NASA.
Mhm.
Natomiast jakby po pierwszych oględzinach nasz łazik ma już takie swoiste błogosławieństwo jednego z astronautów, który gdy zobaczył, jak, jak on się porusza, co może zrobić, podpisał się na tak zwanej karoserii, prawda, z życzeniami właśnie powodzenia w tym całym konkursie. Także mam nadzieję, że wrócimy na, naprawdę z bardzo dobrym wynikiem.
To ja w takim razie zapytam o konkurencję. Mówi pan, że tam strona amerykańska ma swojego łazika. Jak, jakie jeszcze inne kraje?
Mhm. Większość robotów, które tam e, będą uczestniczyły w, uczestniczyły w tych konkursach, e, to roboty amerykańskie, ponieważ e, jakby amerykański przemysł kosmiczny jest oczywiście najbardziej rozbudowany na świecie, więc ten nacisk na środowiska naukowe ze Stanów e, i tutaj, tutaj mamy najwięcej tych robotów.
Mhm. No nic dziwnego. Mhm.
Natomiast są też oczywiście roboty z Kanady, która też ściśle współpracuje z NASA. Jest jeszcze jeden przedstawiciel Europy z Włoch. Natomiast wiem, że Włosi mieli trochę problemów ostatnio, jeżeli chodzi o jedno, o przygotowanie do jednego z zadań, więc, więc myślę, że najlepszym przedstawicielem europejskim tutaj jest nasz polski łazik Magma.
A ja właśnie chciałem pana zapytać o problemy, prawda? Bo to jest wielkie wyzwanie, wielkie różnice temperatur na y, powierzchni Marsa.
Mhm.
Co było najtrudniejsze przy konstrukcji tego pojazdu niezwykłego?
Mhm. To znaczy jakby konstrukcja tego pojazdu zaczęła się już tak naprawdę kilka lat temu. I w takim najtrudniejszym tutaj, najtrudniejszą rzeczą było tak naprawdę opracowanie takiego specjalnego podwozia, które, które poradziłoby sobie z bardzo trudnymi warunkami, które panują właśnie tam na pustyni, czy panowałyby na przykład na Marsie.
Mhm.
Jak wiemy, ostatnio jeden z łazików NASA, na przykład łazik Spirit, ugrzązł tuż koło równiny Home Plate, ponieważ zapadł się w marsjańską glebę. No i niestety Mars ma to do siebie, że nikt nie może polecieć i pomóc mu, prawda?
Panie Janie, a o co walczymy?
Walczymy w tej chwili tak naprawdę o prestiż, jeżeli chodzi o, o młodych konstruktorów łazików marsjańskich. Natomiast wygrana w tym konkursie wiąże się z bardzo poważnymi perspektywami, jeżeli chodzi o przyszłość. Tak jak powiedziałem, już w tej chwili część, część oprogramowania tego łazika jest, ma bardzo do, dobre szanse na to, żeby pojawić się na Marsie już za kilka lat.
Mhm.
Natomiast e, oczywiście cały zespół ludzi, którzy w tej chwili z pasji, ze swojej pasji życiowej budują ten, ten robot, jest, będzie nagrodzona, mi się wydaje.
Panie Janie, a jeżeli zdarzy się tak, że na miejscu podczas poszczególnych konkurencji coś z łazikiem niedobrego się wydarzy, czy na miejscu to na przykład można poprawić, czy można wymienić część, czy niestety nasz łazik będzie musiał wracać do domu?
Będzie tak samo jak na Marsie, czyli e, tak naprawdę załoga, która steruje tym robotem, e, nie będzie go widziała w czasie sterowania.
A
Wszystko, czym będziemy dysponować, to jest obraz z, z kamery czy, czy z aparatu, który tam jest zamontowany.
z kamery.
E, natomiast jeżeli coś się stanie, no to mówimy trudno, prawda? No to na Marsie jest tak samo, jeżeli coś się dzieje z łazikiem, e, tak jak powiedziałem, nikt nie może na razie wysłać nikogo i, i żeby cokolwiek poprawić. Tak więc wszystko musi być tak naprawdę przygotowane, dopięte na ostatni guzik.
Aha.
A jedna mnie rzecz jeszcze zaciekawiła, bo widzieliśmy, jak ten łazik się porusza. Czy to jest tak, że on ma własną inteligencję w poruszaniu się, czy te polecenia mają być wysyłane z Ziemi, gdzie on ma pojechać?
Mhm. Jest i taka, i taka możliwość. Jeżeli się okaże, że e, potrzebna jest ingerencja w danym konkretnym miejscu, czyli na przykład e, trzeba zmodyfikować to, co zaplanowaliśmy wcześniej, e, to jest możliwa ingerencja bezpośrednio przez tak zwanych kosmonautów, prawda? Czyli ludzi, którzy są blisko.
A to jeszcze zapytam o kształt. Jak się dobiera kształt, to się myśli o tym, żeby taki łazik no, wyglądał <laughs> estetycznie. Nie no, pytam sobie z punktu widzenia kobiety, czy to...
Że go postawić można było w pokoju, <laughs> na nim kwiatek.
<laughs> No nie wiem. Żeby ładny, żeby był, no widzisz, jest biały, czyściutki, ale pytam o kształt.
Mhm.
Czy to już jest wyobraźnia, czy kształt też musi być no, specjalnie dopasowany do warunków?
Mhm. Taki łazik nie musi być specjalnie aerodynamiczny, ponieważ na Marsie mamy atmosferę stukrotnie rzadszą niż na Ziemi, więc tutaj jakby ta kwestia nam odchodzi na bok. Natomiast muszę powiedzieć, że w tym roku jakby łazik jest o wiele ładniejszy niż nasza konstrukcja zeszłoroczna.
No widzisz.
Więc jakby po sugestiach wielu pań też posuwamy się w tą stronę, żeby tutaj było, była możliwość zaprezentowania odpowiedniego naszego polskiego łazika.
Dziękuję bardzo w imieniu pań.